Teraz będziemy testowali zestaw Space Rocket z Triplexa. Mamy tutaj cztery rakiety duże, trzy średnie, paczkę mniejszych, sześć sztuk mniejszych dokładnie, rzymski ogień, dwie sztuki. Także możemy zaczynać. Odpalę na pewno, no nie będziemy wszystkich odpalać, bo to za długo nie trwało. Odpalimy jedną dużą, jedną średnią, e, rzymskiego ognia i jedną malutką petardę. Otwieramy. Mamy wyłonionych przedstawicieli. Jest rakieta tutaj duża, jest rakieta średnia, jest mała i jest rzymski ogień. E, zaczniemy od rzymskiego ognia. I możemy odpalać. Od końca idąc, mała rakietka. Wkładamy do rurki. Odpalamy. Teraz średnia. Odpalamy. I teraz ostatnia duża. Ale wysoko poszła.